Bonjour à tout le monde, to znaczy dzień dobry wszystkim, nazywam się Kate Wame, a to jest pierwszy odcinek nowej serii Let's Play Star Wars Knights of the Old Republic, w skrócie KOTOR. Po kliknięciu nowa gra przechodzimy do ekranu wyboru postaci. Do wyboru jest 6 postaci, w tym 3 męskie, 3 damskie. No i każda postać to jest inna klasa. Jest bodajże żołnierz, zwiadowca i no, nie pamiętam teraz. W każdym razie w zależności od tego, który raz gram, czyli to inną postać wybieram, zawsze kobiecą, zawsze to zdjęcie. No i teraz przechodzimy do wyboru atrybutów. Na początku zawsze, nie wiem czemu, ale wybieram sobie tak, żeby wszystko było porówno. Czyli po 13 bodajże wszystkich statystyk. Według mnie jest to najlepszy start. No nie trzeba się zastanawiać, co nam będzie potrzebne, a w trakcie rozgrywki to się okaże, co nam będzie potrzebne. Teraz przechodzimy do umiejętności, które to umiejętności no, są potrzebne dosyć, także zazwyczaj biorę to Treat Injury, które wpływa na to, ile punktów życia odnawiamy, używając medpacków i innych tego typu rzeczy. Jest Persuade, czyli perswazja, która pomaga nam wpływać na inne osoby, wydając im różne rozkazy i tak dalej. Jest też tak, tutaj też chyba zawsze na początku daję punkty. Jest też używanie komputerów, ładunki wybuchowe, skradanie się, spostrzegawczość, naprawa i security. No i security, czyli zabezpieczenie. Coś tam źle kliknąłem, także computer use to zawsze, naprawa, security, zabezpieczenia i tyle. Tak, teraz przechodzimy do featsów, czyli takich umiejętności dodatkowych, które się przydają już w walce, bądź które są umiejętnościami biernymi, to znaczy, że nasza postać może nosić ciężki pancerz czy coś w tym rodzaju.
Także na początku do ułatwienia rozgrywki, bo to nie powiem, to jest znaczne ułatwienie, wybieram sobie toughness, bo to dodaje jeden punkt życia na każdy level. Teraz imię, nazwisko, Kate Wame. Okej. No i możemy grać. Tutaj był film, no ale go nie chciał poprawnie program nagrać, także ten też się nie nagrał dosyć poprawnie. Dopiero jak przechodzimy już do sterowania naszą postacią, to wtedy jest już wszystko ok. <clears throat> I mniej więcej tak wyglądały napisy tytułowe. No, może trochę bardziej czarny ekran był.
We've been ambushed by a Sith battle fleet. The Endar Spire is under attack. Hurry up, we don't have much time.
Tak, teraz nam kolega mówi, że jesteśmy zaatakowani.
I'm Trask Ulgo, ensign with the Republic Fleet. I'm your bunkmate here on the Endar Spire. We work opposite shifts.
Jest nasz kolega, który pracuje
I guess that's why you haven't seen me before. Now hurry up! We have to find Bastila. We have to make sure she makes it off the ship alive.
na tej samej pozycji, ale na przeciwnych zmianach. Także ja go teraz zapytam o wszystko, co można wiedzieć.
Bastila is the commanding officer on the Endar Spire.
Kto to jest Bastila?
Well, not an officer, really, but she's the one in charge of this mission. One of our primary duties is to guarantee her survival in the event of an enemy attack.
To jest osoba, która dowodzi tą misją. Może nie oficer, ale ona dowodzi.
You swore an oath just like everyone else on this mission. Now it's time to make good on that oath. I heard what everyone's saying about you. You've explored the farthest reaches of the galaxy. You've visited planets I've never even heard of. People with your skills and abilities are hard to find. It's no wonder the Republic recruited you for this mission.
No i on teraz nam, że tak powiem, trochę liże dupę.
But now's the time to prove yourself. I know you're a scout and not a soldier, but Bastila needs all troops at her side during this attack.
Bo trzeba uratować Bastilę, że odwiedziliśmy więcej planet niż on słyszał o nich.
So hurry up and grab your gear. You need to suit up so we can get out of here. You can move the mouse to the edges of the screen to rotate the camera.
No i teraz nas wprowadza w sterowanie.
Alternately, moving the mouse while holding down the right mouse button will rotate the camera as well.
Tak, tego posłuchałam trochę tak, żebyście wiedzieli, o co chodzi w tej grze. Tutaj powinnam nacisnąć przycisk.
To move towards the footlocker, hold down the right mouse button and face the camera towards it.
O. Dobra. Mam zabrać swoje rzeczy ze skrzyni.
Then hold down the left mouse button as well to cause the character to run forward.
Bo trochę by wyglądało dziwnie, jakbym w bieliźnie biegała po statku i walczyła z innymi.
You can left-click on an object to select it. Once the footlocker is selected, left-click on it again to perform the default action and open.
Tak to przynajmniej tam będzie pewnie jakieś ubranie, jakaś broń też powinna być. To zaraz zobaczymy. Tak jest. I medpack, super. Dobra, teraz tam w prawym górnym rogu widzieliście, jak przesuwałam sobie. Wybierałam. Tak, teraz sprawdzam. To jest 6 do 12, do 6, nie. Jakoś zawsze wybieram jeszcze.
Zawsze wybieram... <clears throat> Przepraszam. Zawsze wybieram
Okay, let's move out. We should stick together. You'll have more success with a party than on your own.
broń sieczną, a nie miotającą, także trochę ma też wpływ na wygląd walk. <clears throat> No i teraz na razie doszedł ten Trask do nas, <clears throat> do naszej ekipy.
Because of the attack, this room is in lockdown. But don't worry, I've got the override codes. You'll have to use me to unlock the door.
Także troszeczkę sobie z nim pobiegamy.
You always control the leader of the party. You can switch who is the party leader by left-clicking on their portrait in the lower left corner of the screen.
Tak, i
Left-click my portrait now to switch me to the party leader, then use me.
zmienić osobę dowodzącą można naciskając portret w lewym dolnym rogu albo...
Left-click to target the door, then left-click it again with the mouse to open.
Moment, jak to było? Nie, X nie, Z też nie, C nie, Q i E też nie. Q i E zmieniają te cele. O, na tabulatorze. Świetnie.
Now that the door's open, you better take the lead again.
Także ja znowu przyjmuję prowadzenie. I to jest karta nacji. Sithowie nas zaatakowali.
All hands to the bridge! That was Carth contacting us on our portable communicators.
I mamy iść na mostek.
He's one of the Republic's best pilots.
On nas porozumiewa się przez komunikator wewnętrzny.
He's seen more combat than the rest of the Endar Spire's crew put together. If he says things are bad, you better believe it. We have to get to the bridge to help defend Bastila.
Jeżeli on mówi, że coś się dzieje, coś złego się dzieje, to lepiej w to uwierzyć.
There's a map of the Endar Spire and a copy of Carth's message in your electronic journal, just in case we get separated. You can access your journal, map, and other important menus by clicking on the menu icons in the upper right corner of the screen.
Dobra, teraz znowu
You can use the mouse to switch between the menus listed on the tabs at the top of the screen.
kolejny samouczek. Uczymy się korzystania z dziennika. Okej. Dobra. Cokolwiek. Tak. Bardzo inteligentna odpowiedź droida.
That door's locked, and I don't have the codes to open it. You'll have to use your security skill on it. Target the door using the mouse.
Czyli muszę użyć security skill na tych drzwiach, czyli wybrać albo z klawiatury numer 2, albo kliknąć na ten
When you have selected the door, the target menu will appear. The icons in the target menu are the additional options you can use on the door. Look at the target menu and find the security icon.
środkową ikonkę w tych trzech ikonkach, które się pojawiają.
Remember, the security icon only appears if you're controlling a character with the security skill.
Tak, i to się tylko pojawia tylko jeżeli ktoś ma zabezpieczenia w umiejętnościach.
Once you see it, left-click it with the mouse to use your security skill on the door.
In the lower right of the screen, you'll see a list of icons.
Dobra, czyli on nam teraz powie, jak możemy korzystać z innych umiejętności dodatkowo.
This is your action menu. You can select items from this menu by using the mouse.
Także tam
Left-click the icon you want to use to activate that power or item.
z prawej strony na dole jest kilka ikonek, także one tam
Clicking on the arrows above and below the icon will cycle to other powers or items in that list. The first icon of the action menu is for friendly force powers.
także tam są rzeczy, które możemy użyć, umiejętności, moce, tak, moce, czyli zostaniemy Jedi w tej grze.
The second is for medical items such as med packs and antidote kits. The third icon is for miscellaneous items such as stimulants and energy shields.
W końcu to Gwiezdne Wojny są.
The fourth icon is for mines and only appears if you have a mine in your inventory and have the demolition skill.
Wyjątkiem było Republic Commando, gdzie graliśmy komandosami Republiki. W każdym razie każda ikonka odpowiada czemu innemu. No i teraz
The icons in your target menu will change depending on whether your targeting circle is on a door, a container, a friendly creature, or an enemy.
nam opowie coś o target menu. No i tam możemy sobie przewijać oczywiście do góry i na dół i
Left-click the mouse to select the target and bring up the target menu.
to target menu pojawia się nad drzwiami, nad kontenerami, nad innymi rzeczami i możemy wybrać po prostu co chcemy
Left-clicking on the target again will perform the default action on it. The first icon is for combat feats. The second icon is for hostile force powers such as choke and kill. The third icon is for grenades.
użyć. Także o, teraz będzie chyba dobre. Okej, one jest. I tutaj nas za tymi drzwiami czeka pierwsza walka w tej grze. Walka jest prosta.
These Sith must be the advanced boarding party for the Republic!
Jeżeli wiemy, jak walczyć. Czyli mamy nad postacią trzy ikonki, no i klikamy, bądź wybieramy 1, 2 lub 3. Albo klikamy na tej ikonce, żeby postać wykonała daną czynność. Walczymy. Walka odbywa się, to jest turowa walka, także on bije, ja biję, mniej więcej w ten sposób na tym polega.
I've got a feeling that won't be our last battle with the Sith. Good thing we have med packs to heal our wounds. It might be a good idea to use one now before our next battle.
Mniej więcej na tym polega walka. Dobra.
To use an item like a med pack or another self-targeting item of power, you'll need to know how to...
Teraz Trask uczy korzystania z medpacku. Tak.
First, left-click on their portrait to take control of the injured character.
Tak, czyli musimy wziąć kontrolę, objąć kontrolę nad postacią, którą chcemy uleczyć, potem kliknąć na medpack.
Use the mouse to look through the medical items in the action menu until you see med pack in the information box.
Tam w tym prawym dolnym rogu.
Notice the up and down arrows on this icon. This means you have more than one available option for this icon.
Jeżeli pojawiają się strzałeczki, to wiadomo, chodzi o to, że jest więcej niż jedna rzecz, której możemy użyć z tego
You must choose between a med pack and an advanced med pack. Use the mouse wheel to scroll up or down to switch between your med pack and your advanced med pack. Left-click the mouse to use the selected Item on the character you currently control.
Z tego menu.
Just remember that you have to actually be hurt for a med pack to work. You can't use it when you're uninjured.
Aha, i żeby użyć medpacku, musimy być ranni. Inaczej się nie da go użyć, bo on jest nieaktywny. To jest tak, mamy pozostałości po żołnierzu Republiki 20 kredytów, co mnie bardzo cieszy. I tak, teraz się uleczymy. No na początku nie ma co szaleć z tymi zaawansowanymi medpackami, bo jeżeli mamy 11 punktów życia, a wzięliśmy sobie Treat Injury, to nam wystarczy. Jeszcze tylko sprawdzę, jak się szybko zapisuje grę. Jestem przyzwyczajona do tego, że nie zapisuję zbyt często, ale teraz to będę musiała zapisywać, żeby mi się stany gry nie utraciły, także tylko sprawdzę. Szybki zapis to będzie gdzieś tutaj może. No. Tak, F4, a zaluzować to jest F6. Okay, szybki zapis. Muzyczka się zmieniła. W ogóle to muzyka tutaj jest genialna. Tak, to jest gra studia BioWare'a. Nie wiem, w jaką jeszcze grę grałam, ale w Kotorze dwójce to też już jest super, naprawdę super muzyka. Ale ogólnie BioWare ma bardzo dobrą muzykę w swoich grach. Dobra, weźmiemy sobie rzeczy z szafki. Czy tam ze skrzyni, to są zwłoki, to też je przeszukamy. O, przecież nie mamy skrupułów i wszystko przeszukujemy, co jest tylko na statku, trupy i nie trupy. Także jeszcze tylko zobaczę, bo tam Combat Suit, czyli pancerz. To jest pierwszy podstawowy pancerz. Znaczy nie pierwszy, ale pierwszy tutaj znaleziony, także bardzo fajnie, że jest. No i następna walka już teraz nie będzie to tylko dwóch przeciwników, ale trzech lub czterech, teraz nie pamiętam. W każdym razie, jeżeli on nam podsunął pewien pomysł, żeby granatem w nich rzucić. I co zrobimy, to rzucimy w nich granatem. Tak, ale najpierw sobie przeszukamy rzeczy. Okej. Nie wiem. Zmienimy nie to tam. Ten też rzucamy granatami. Dobra, chyba już wybuchły.
Teraz kotowicz. Znaczy w walce bronią sieczną gorzej ma się ten z pistoletem. Bo jeżeli my podejdziemy tak blisko, to lepiej się mamy, bo no, nas jednym strzałem nie zabije, tak jak to jest w rzeczywistości. No, i tam już słyszymy miecze świetlne. Czyli wiadomo już, że natrafimy na jakąś walkę. Tak. Teraz biegniemy sobie. Jedynym mankamentem, jak dla mnie, tej gry to jest szybkość biegania.
This fight is too much for me. Gotta stay back. All we can do is get in the way.
Jest kod, tak, kod na szybkość biegania właśnie. No i jak przeszłam tę grę, nie wiem, 30 parę godzin, tak z tym kodem to 14 było.
That was one of the Jedi accompanying Bastila. Damn it, we could have used her help.
Także bardzo, bardzo wolno postać biega, zwłaszcza że potem na razie to jest, że tak powiem, liniowy. To jest tylko taki prolog, także to jest liniowe i nas prowadzi tam, gdzie mamy iść. Ale jak już przejdziemy do dalszych części gry, będziemy musieli troszeczkę więcej biegać i to będzie bieganie od jednego gościa do drugiego, potem z powrotem, także to strasznie dużo czasu zajmuje. <sighs> Niemożliwe, ale drzwi otworzę. Też jest troszeczkę ludzi. On chyba walczył tak z oficerami Republiki. Sobie. O, już mogę awansować. Świetnie. Sądzę, że w dalszej części gry daruję sobie samouczki, bo to nie ma sensu, a
Bastila is not here on the bridge. They must have retreated to the escape pods. We better head that way too. The Sith want Bastila alive, but once she's off the ship, there's nothing stopping them from blasting the Endar Spire into galactic dust.
też zabiera trochę czasu. Tak, musimy się pospieszyć, bo Bastili już tu nie ma, czyli gdzieś poleciała. Prawdopodobnie się ewakuowała i musimy się dostać do kapsuł ratunkowych, bo inaczej staniemy się gwiezdnym pyłem. Co jest dosyć kuszące, ale to może kiedy indziej. Znowu pozbieramy wszystko ze wszystkich, wszystkiego, z tego, co się rusza i nie rusza. No i idziemy dalej.
Ej, nie mogę jeszcze, nie mogę przejść, bo muszę awansować. Dobra.
Left-click on the character record menu icon in the upper right corner of the screen.
Także teraz się go znowu zapytałam, jak trzeba awansować.
Then follow the instructions given on the screen.
I tłumaczą, że tam trzeba kliknąć. No ja to troszeczkę inaczej zrobię po swojemu, klikam po prostu na ikonę bohatera w tym lewym dolnym rogu. Bohatera, który chcę, żeby awansował. I teraz sobie wybieram umiejętności. No to te trzy podstawowe, tylko 3 punkty dostałem. Czy tylko lub aż kiedyś, wiem, że kiedyś grałam, to chyba 2 dostawałam jakoś tak. No, ale to bardzo, bardzo fajnie jest. Teraz tak, toughness drugiego poziomu nie mogę. To wybiorę sobie specjalizację w władaniu bronią sieczną. Nie, chyba dwiema brońmi. No to i tak jest minus 4, także to się nie opłaca na razie. Ale to założę ten długi miecz, który jest dłuższy i bardziej użyteczny. No a teraz kolejny przerywnik filmowy.
There's something behind here.
Czy coś tam jest za tym?
Damn, another Dark Jedi. I'll try to hold them off.
I kolejny mroczny Jedi.
You get to the escape pods. Go!
On go zatrzyma, a my mamy uciekać. Nie wiem, czy ma szansę z tym swoim mieczem przeciwko mieczowi świetlnemu, no ale to już jego sprawa, no to on tam poszedł, tak? Tak. Czyli my idziemy tutaj. Także puszczamy tę krainę, że tak powiem.
Personal communicator.
Z kartą nas się okazuje, że nas ciągle śledzi.
Support systems. Bastila's escape pod is away. You're the last surviving crew member of the
Jesteśmy ostatnim żyjącym członkiem załogi. Bastila już uciekła w swojej kapsule ratunkowej, no i się musimy tam dostać. No to czyli biegniemy. Nic nie strzelę. Troszeczkę naokoło trzeba do niego podejść, bo jak pójdziemy prosto, to istnieje szansa, że nas trafi. Potem już walka zaczyna się w późniejszych etapach gry. Walka już jest naprawdę Zacięta. Teraz jest taki samouczek, także przeżyjemy każdą walkę. Chociaż parę razy mi się udało tutaj zginąć. Tak, mamy 22 punkty życia teraz. Czyli 10 za każdy level plus 2 za to toughness, które sobie wybrałam na początku. Tak, znowu walczymy.
Be careful. There's a whole squad of Sith troopers on the other side of that door.
No, Sith jest
You need to find some way to thin the numbers. You could reprogram the damaged assault droid to help you, if you have enough repair parts.
kilku tych żołnierzy Sithów i tam jest, w tym
Or you could use computer spikes to slice into the terminal and use the Empire's security systems against the Sith.
pomieszczeniu jest robot i jest komputer, także możemy wybrać, jak ich zabić, przerzedzić ich numery, ich nie numery, tylko liczebność. Także dostajemy computer spikes i repair parts. Także mamy 8 repair partsów i chyba 5. 5 spike'ów, także możemy zrobić i to, i to. No tak, czyli droid sobie idzie w tryb patrolowy. I szybko przejdziemy do komputera i wejdziemy w opcję właśnie i przeładujemy. No. No takie małe boom, tak dobry początek. Czyli idziemy dalej. Już idziemy. Pozbieramy oczywiście wszystko z osób, które zabiliśmy, bądź droid zabił. Tak. Szybki zapis. No i wchodzimy.
You've made it just in time.
O.
There's only one active escape pod left. Come on, we can hide out on the planet below.
Jest tylko jedna kapsuła ratunkowa, także zaraz jej
I'm a soldier with the Republic.
użyjemy.
We're the last two crew members left.
Okay. On jest żołnierzem Republiki, tak jak ja, tak jak my.
Bastila escape pod's already gone, so there's no reason for us to stick around here and get shot by the Sith. Now, come on! There'll be time for questions later.
Także później zadamy więcej pytań. Na razie mamy iść do kapsuły ratunkowej. Także kapsuła ratunkowa znajduje się tutaj. Tak, ale na razie jej nie użyję. Tylko powiem Wam cześć i zobaczymy się w tym miejscu, w tym samym miejscu już w kolejnym odcinku nowej serii KOTOR. Także trzymajcie się. Pa!